Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z biologią. Dzisiaj zajmiemy się tematem z botaniki. Pomówimy sobie o roślinach okrytonasiennych. Jest to dosyć liczna grupa, nawet bardzo liczna, bo to aż 350 tysięcy różnych gatunków, więc myślę, że warto co nieco o nich wiedzieć. No i tutaj trzy takie zagadnienia. Na pierwszym miejscu o wspólnych ich cechach. Jakie trzy? To będą trzy takie cechy, które łączą wszystkie te rośliny, począwszy od tych najprostszych, najmniejszych wielkości około 1 mm, bo takie też tutaj występują, no a skończywszy na potężnych drzewach, może nie aż takich jak sekwoje, o których było ostatnio, no ale równie potężne drzewa, na przykład liściaste w Polsce, które my pewnie dobrze znamy, tak? To są właśnie te z grupy okrytonasiennych, tak? Co to za okrywa okrywająca nasiona? Druga ich nazwa to w ogóle jest okryto-zalążkowe, czyli też te zalążki czymś są okryte. Co to za okrywy? O tym ja dzisiaj opowiem. Mam nadzieję, że kilku rzeczy się dowiecie. Także zapraszam do wspólnej nauki, ale jeszcze dzisiaj na początek rozwiążę zagadkę z ostatniego odcinka. Zadanie, tak? Zadanie, było to nie była zagadka, praktyczne zadanie do wykonania. Ja też to zadanie wykonałem i to jest moja szyszka sosny czarnej z ostatniego odcinka, którą poddałem kąpieli. Wam też tak zaleciłem, żeby znaleźć sobie szyszkę i wrzucić ją do wody i zobaczyć, co się z nią stanie. To się stało z moją szyszką. Ona zamknęła się dosyć tak mocno, chowając nasiona we wnętrzu, tak? Nasiona są oczywiście bardzo cenne, bo dzięki temu ona się rozprzestrzenia, tak? Rozwija i rozmnaża. Także takie jest, zobaczcie, biologiczne znaczenie też procesów, które dzieją się wśród roślin, tak? No ale przejdźmy do tematu. Dzisiaj będzie o roślinach okrytonasiennych i okrytozalążkowych. To są takie wymienne nazwy. No i przede wszystkim skupię się na jabłku. Tutaj mam takie gałązki jabłoni. O tym dzisiaj powiem. Jabłko jest takim typowym gatunkiem z tej grupy, także można sobie na tym przykładzie wiele rzeczy wyjaśnić. No ale tak jak mówiłem, tak jest to bardzo zróżnicowana grupa. Mam też tutaj kilka innych gatunków z tych właśnie okrytonasiennych z mojego sadu. Tam poza jabłkami rosną sobie takie różne fajne kwiatki. Myślę, że jak kojarzymy kwiat normalny, taki jak my znamy, tak, z naszego życia codziennego, to to są właśnie okrytonasienne, tak?
Tak bezpośrednio to, co okrywa nasiona, to za chwilę, tak? No ale będzie to kwiat, tak? Czy ten kwiat jako najważniejsza cecha roślin okrytonasiennych czy okrytozalążkowych. No i taki kwiat o zwykłej takiej budowie, typowej, tak? Czyli mamy barwne płatki, tak? Mamy działki kielicha, te już są może nie takie barwne, bo zielone, tak? No ale też tutaj zwykle występują. No i poza tym to, co najważniejsze, jest schowane we wnętrzu kwiatu, czyli pręciki i oczywiście słupek najbardziej tam strzeżony i chroniony, tak? Bo tam jest to, co najważniejsze, komórka jajowa, czyli przyszłe dziecko tej rośliny, tak? Także kwiaty o takiej normalnej budowie, często właśnie barwne, pachnące, to jest typowa cecha okrytonasiennych czy okrytozalążkowych, tak? No i te zalążki, czym są okryte? Właśnie są schowane we wnętrzu słupka, są tam pilnie strzeżone, no i to jest też ważna oczywiście ich cecha. No i dalej kwiat przekształca się oczywiście w owoc, tak? Jeżeli to będzie kwiat jabłonki, no to on przekształci się w owoc. I dokładnie jaka to część kwiatu przekształca się w owoc? Oczywiście słupek, tak? Te komórki jajowe dadzą nasiona jabłka, natomiast powierzchnia słupka przekształci się w ten miąższ owocu, tak? Także słuchajcie, teraz kontynuujemy jeszcze te cechy. Jeszcze trzecia nam została, czyli budowa liścia. Liść o takiej typowej budowie, taka blaszka liściowa. Tak, tutaj może więcej widać. To jest właśnie typowa cecha, tak? Rzadko zdarza się jakaś modyfikacja liści, chociaż tutaj też występują w tak dużej grupie, no pewnie znajdzie się jakiś gatunek nietypowy, kaktus chociażby, tak? No ale typowo to są właśnie takie duże liście o typowej budowie w postaci blaszki liściowej, tak? No i pozostałe cechy, takie może już specjalistyczne, zostawmy to botanikom, jakieś tam tkanki roślinne, no trzeba mieć mikroskop, żeby się temu przyjrzeć, coś tam jeszcze byśmy znaleźli, ale to jest dla nas może mniej istotne, tak? Także przejdźmy do tematu rozmnażanie tychże roślin. Ja tutaj nie tylko o samym rozmnażaniu, powiem też o rozwoju i cyklu życiowym tych roślin. No i znowu odnoszę się do tutaj naszego jabłka, bo to jabłko opowiem, żeby był konkretny przykład, tak? Czyli słuchajcie, rozmnażanie, kolejne etapy: zapylenie, zapłodnienie, rozwój owocu i nasion, potem rozsiewanie tych nasion wraz z owocami, potem wzrost rośliny, no i cykl się zamyka, jeszcze dorastanie, dojrzewanie tej rośliny, tak?
Czyli słuchajcie, może od początku, tak, czyli od zapylenia, to jest taki prosty proces, no przeniesienie ziarna pyłku z pręcika, bo pręcik wytwarza pyłek, na słupek. Tam jest taka część, tak zwane znamię słupka, ono jest lepkie i ten pyłek się przykleja do znamienia słupka. Najczęściej jest to zapylenie krzyżowe, tak? Kwiaty się w pewien sposób zabezpieczają przed samozapyleniem, bo to jest mniej korzystne dla nich. No i ta przyroda jest taka sprytna, że się przed tym zabezpiecza. No i potem co się dzieje dalej? Tu jest trochę trudniejsza sprawa, bo ten pyłek wrasta do wnętrza słupka. To, co wrasta, nazywa się łagiewką pyłkową i tą łagiewką pyłkową następnie przemieszczają się dwa plemniki do wnętrza słupka, tam do komórki jajowej. Tam jest jeden plemnik potrzebny do zapłodnienia, natomiast ten drugi plemnik, on zapładnia inną komórkę i to jest proces tak zwanego podwójnego zapłodnienia. To jeszcze powtórzę, tak? Czyli jeden plemnik łączy się z komórką jajową i mamy przyszłe nasiono, tak? Natomiast drugi plemnik zapładnia inną, dowolną tak naprawdę komórkę i z tego powstaje materiał zapasowy. To jest podwójne zapłodnienie. To jest cecha typowa tylko dla tych roślin, tak? No i po zapłodnieniu, tak? Po tych procesach rozwija się nasiono, tak? Z tej komórki jajowej. No i osłonki twardnieją, tak? Tego zalążka, bo tam komórka jajowa jest w takiej strukturze zwanej zalążkiem. Ten zalążek twardnieje i mamy łupinę nasienną, natomiast dolna część słupka grubieje i to właśnie przekształca się, to jest słupek, tak? To jest dolna część słupka, to właśnie jest rozrośnięty ten tutaj słupek w takiej postaci, co widać jeszcze, tu jest ślad po słupku, po szyjce słupka, tu było znamię wcześniej, tak? I ten ślad to takie tutaj ta blizna, czy jakby tutaj to nazwać, to miejsce w jabłku, to właśnie jest ślad po obecności słupka, tak? A to jest jego dolna część, czyli zalążnia słupka. No i co dalej? Jak mamy już jabłko, to kwiaty wtedy obumierają, tak? I one już nawet o tej porze tak naprawdę gubią już płatki, tak? Pręciki już powoli wysychają, bo już doszło do procesu zapylenia i zapłodnienia w tym kwiecie. No i potem roślina czeka na to i kusi nas, żeby to jabłko czy inny owoc, żeby zostało zjedzone, najlepiej w całości, strawione i żeby rozsiać w ten sposób nasiona, tak? Co więcej, jak to przejdzie przez układ pokarmowy w całości, to w tych resztkach niestrawionych, tak? W tych wydalinach zwierzęcia czy człowieka, no będą też poza nasionami jest nawóz naturalny, tak? To jest też duży plus posiadania właśnie owoców, tak? No i No, jeżeli to faktycznie nasiono padnie na taki korzystny grunt, tak, ma też trochę tego nawozu, o którym mówiłem, to rozwija się w małą roślinę, czyli w siewkę. Siewka rośnie, czasami to zajmuje kilka miesięcy, czasami rok, a czasami nawet wiele lat, jeżeli chodzi o drzewa. No i to drzewo dorasta, rozwija się, zaczyna kwitnąć, no i cykl się zamyka. Tak to wygląda. Jest to dość skomplikowane, jak widzicie, tak, ten cykl życiowy. No i tak to, słuchajcie, przyroda nie zawsze jest taka łatwa do tutaj zrozumienia, no ale jakiś sens biologiczny w tym wszystkim jest, o czym warto pamiętać, tak? No to słuchajcie, myślę, że jeszcze musicie troszkę samemu przetrawić ten temat, bo on nie jest taki prosty, tak? No ale znaczenie to z kolei są rzeczy banalne, także powiedzmy troszkę jeszcze o tym znaczeniu. Oczywiście jak wszystkie rośliny, organizmy przeprowadzające fotosyntezę, no to mamy dzięki nim tlen, to można po raz tutaj setny powtórzyć, ale to jest ważne. Każdy gatunek zielony daje nam tlen i pokarm, tak? I tu my szczególnie wykorzystujemy te właśnie gatunki, żeby uzyskać pokarm, tak? To mogą być zarówno jabłka, to mogą być inne owoce i też ziarno zbóż, tak? Tam jest mąka, mąka jest tym właśnie cukrem, tylko że złożonym, już przekształconym w wyniku innych procesów, nie tylko fotosyntezy. No i my to wykorzystujemy jako podstawę naszego wyżywienia, tak? Te właśnie cukry złożone, tak? No i oczywiście inne takie też zastosowania, jak chociażby takie cele dekoracyjne, tak? Ja też tutaj przystroiłem po raz kolejny naszą salę, tym razem właśnie gałązkami jabłoni, tak? My je wykorzystujemy też, sadzimy wokół siebie różne gatunki o tych właśnie pięknych kwiatach, bo te okrytonasienne mają takie właśnie fajne kwiaty, żeby nas kusić, tak? Czy owady też, żeby skusić do zapylenia i rozmnożenia tych gatunków, tak? Potem owoce nas kuszą i bardzo dobrze, tak? One są zdrowe, zawierają wiele witamin, minerałów, także no i cukru oczywiście, my je lubimy. Jak tylko nie przesadzamy z ich ilością, to jest to oczywiście bardzo zdrowe, tak? I trzeba sięgać po owoce, trzeba sięgać po te węglowodany złożone, o których mówiłem, bo to jest podstawa naszego wyżywienia. No i jeszcze takie inne znaczenia. No w budowlanym przemyśle to już może mniej, bo tam raczej te drzewa żywiczne, czyli nago-nasienne były wykorzystywane. No ale na przykład meble produkuje się z tych właśnie roślin okrytonasiennych, drzewiastych. No i też instrumenty muzyczne. Tutaj kilka gatunków jest wykorzystywanych, bo umożliwia takie właśnie uzyskanie fajnego dźwięku dzięki właściwościom tego drewna roślin okrytonasiennych, tak? Także no też przyprawy, no wiele, wiele, wiele różnych takich zastosowań, jest ich tak dużo, tych gatunków, że naprawdę no, stosownie do ilości mamy wiele różnych zastosowań, tak? Niektórzy mówią, to moi przyjaciele z Azji, że każdy gatunek rośliny ma określone znaczenie i rolę i należy o tym Wiedzieć, doskonalić się, poznawać, bo naprawdę każdy jest dla nas cenny. Jeszcze medyczne znaczenie, tak? Ok. No jeszcze zagadka miała być dla Was na koniec. Jest dzisiaj prosta. Chciałbym, żebyście poszukali sobie, jak się nazywa najmniejsza roślina okrytonasienna i w ogóle najmniejsza roślina na świecie. Występuje ona też w Polsce, także chyba nie będzie problemu. No nie będę więcej podpowiadał, bo to jest prosta zagadka. Myślę, że znajdziecie odpowiedź. Liczę na albo wpisy w komentarzach, albo na zdjęcia z zeszytu właśnie z rozwiązaniem tej zagadki. Najmniejsza roślinka, mniejsza od milimetra, taka malutka, ale kwitnąca, tak jak wszystkie rośliny okrytonasienne. Także to dzisiaj, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Zapraszam na kolejne odcinki. Mimo że botanikę tak naprawdę już skończyliśmy, to będziemy dalej doskonalić się w tych zagadnieniach, na które Was zapraszam. Mówiąc dzisiaj już do widzenia i zapraszam na slajdy. Jeszcze kilka będzie zdjęć dotyczących tematu. Dziękuję.